Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie będziemy grać w Minecrafta. Wiemy, że dzisiaj miał być F NAF, ale no po co? Jak i tak to nie, to jest trochę, wiecie no, głupie grać. Jak ja tak nie przejdę, bo ten Freddy cały czas musi mnie jumpscare'ować. To jest bez sensu. <coughs> Zagramy sobie po prostu. Musimy to wygrać. Mhm. Co to jest? Niby takiego. Aha. Um. Dziwne trochę. Trochę dziwne, no. W co sobie pogramy? Nie wiem. No i naprawdę, ja nie wiem. Dokończymy sobie może, wiecie co, wszystkie testowanie wszystkich mobów. No, więc sobie to przetestujemy wszystko. Jutro będzie live. Więc jutro sobie dużo zagramy. Mhm. Szybciej, ładuj się. Nie chcemy czekać. Mm. Jesteśmy. Kim? No oczywiście, że golemem jesteśmy. Ale wielkim. Ale za to, który dużo zadaje. Chodźmy sobie do jakichś mobków.
Nie, to jest jeszcze za... No teraz to będą moby. No nie, no ja nie chcę tak robić. My mamy psa na hita. No mega, no. Dobra, jak był golem. Ile my już tego zrobiliśmy? Lamą jeszcze nie byliśmy. Chyba jak uderzymy psa, to on będzie chciał nas zabić. Aha. No walka. Jeden na jeden. No, nie trafiłem. Ale zaraz zostajesz. Spokojnie. O! Ty nie, nie próbuj. Umarł. Jeszcze creepera. Ej, nie trafiłem. Dobra, lama jest fajna. Y, teraz wtedy z ogniowy bambik. Nie. Jak ja zginę, to będzie naprawdę wstyd. No mega, no. Zły kot. No, będziesz chciał uderzyć? O! On mocniejszy jest myśl- niż myślałem. No jaki... A ja mam plan. Zrobię skrzynię. Taką skrzynię. Skrzynię, gdzie będą te, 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 wiecie. Bo już nie chcę się iść cały czas na kreatywa. Dobra, zostawię tam ich trochę.
No i teraz no idziemy, no. Niestety. Dobra, tamty ten miś jest tam sobie. Nie chcę. A miałem już właśnie wybrać tą głupią krowę. O, wziął se to. Ej. Skrzy... On to ma? No nie chcę z wami walczyć. Dajcie mi spokój. To jest bez sensu. Nie. Idź stąd. Nie, nie da się grać. Jeszcze ten. I żaba będzie fajna. Już chyba testowałem żabę. Chyba? Nie, no testowałem. Testowa- testowałem i było fajne nawet. Mamy teraz tą głupią krowę. Krowę jak to krowa. Trzeba się zemścić na tym czymś. Na tym... Idź stąd. Ale agresywny. Pu, pu, pu. Tu, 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 tu. Mi się już nie podoba. Uciekamy stąd. Mi się już naprawdę nie podoba. Dobra, tutaj i idziemy kolejnego sobie typa zrespić. Znaczy nie zrespić. Na nim będziemy. Tego typa sobie odpuścimy i weźmiemy kotka. Tygryska. Który jest bardzo miły podobno. Więc nie będzie zagrażał. Chyba. W wodzie jaki szybki jest. No, jeden na jeden. Uuu! Mogę jeden na jeden. Ha, umarłeś. Ale bambik. Słuchajcie, patrz, to będziesz się na mnie rzucał. No. Patrzę się na ciebie. Coś nie zwracasz uwagi.
O! No. Masz pięć złotych. Szybko, bo zaraz się utopimy. Panda. Co ty tak patrzysz? Musimy trochę iść. Co to jest? Nieważne. Ym, no. No, ciekawe. Jesteśmy zwykłą pandą. O, bambusa dostaliśmy. Możemy go zjeść? O, teraz ja nie dostałem bambusa. Ale bambuska dostałem i cieszę się. A jak zrobię sztuczkę? Taka sztuczka. Nauczyłem się w przedszkolu. Latam. Dobra, trzeba zrobić tajemniczą rzecz. Umrzeć. Nie no, nie chcę umrzeć. Pół H P. Umarłem. O. Y, to do widzenia. Boże, to... Helikopter, helikopter. Nie, nie. Jeszcze chcę raz spróbować mojego najgorszego koszmaru. To tutaj jestem, tutaj jestem. Dotknij mnie, proszę. No nie, no nie. No. Było tak blisko. To teraz mnie nie zjadł. Chodź, chodź, bo ja umrę. Znowu. No, chcesz? Nie, ja się nie chcę bawić. Biorę jedno i uciekam. Nie wiem, jakim cudem ja uciekam, ale ok. Hmm. Uuu, ale trik.
Kim teraz byłem? Papugą będę teraz. No, powinien latać. Ej, papuga. Siema, przyjacielu. Nie umiesz latać? A ja czemu umiem? Patrz. No naucz się latać. Patrz, pomogłem. Nauczyła się latać. No chyba nie. No dobra, woli, wolisz w wodzie ok. Idę trochę zakumplować się z takimi przyjaciółmi moimi, których bardzo nie lubię. Dobra, nie będę ukrywał. Dobra, muszę tylko jedną rzecz zrobić. Ha, ha, ha. O! O! Do wody! Ciemność. Czy tam widziałem przyjaciela? Co ty tu robisz, Grzesiu? Grzesiu! Tak się zmieniłeś? A ty co? Ty nie jesteś tu mile widziany. O. A gdzie kotek? Dobra, ja mogę latać, bo to gdzieś. No ty. No dobra, szybciej to zginę niż go zabiję. No i bum. No dawaj. Nie masz strzały. Nie umrę. Muszę się zamienić w jakiegoś... O, świnka będzie idę rano. Umieram pomocy. Ej, są szybki. No mega, no. Dzięki za taką głupią moc. Nie, nie, jestem głupią świnką, która jest głupia. No mega, no. Dobra, to mi nic nie da. Muszę użyć mojej supermocy. Czyli... Czyli nic. Będę taki jeden. Jeden. Mogę chrumkać. No mega przydatne. Chrumkać mogę.
Chrum, chrum. Idziemy stąd. Czemu ja mam niewidzialną rękę? Ale potwory już nie widzę, no. Mega logika. No. Mam to was. Wykończę cię. Jednak chyba nie. Dobra, ja uciekam. Ja uciekam stąd. Zostaw mnie. Duszę się. Nie zdążę poszukać kolejnego. No ja znowu tym babikiem jestem. No, kto to? Znowu jestem niewidzialny. Czemu mam takiego nie... Ale ile H P? Dobra. Mam taką jedną przyjemną rzecz. Jak jestem takim typkiem, to czy nie powinien mieć swojej broni największej? No chyba. Nie no, wyglądam jak piglin. Największa moja broń. Jak ja to będę robił? Jestem mega mocny. No ale chodzić to ja chyba nie umiem. Skakać tak samo. Czy, czy, a, on też umie, on umie strzelać, ale tak, tak, tak nie widzę, że umiał. Bo coś nie celuje na mnie. Coś nie działa. Jesteśmy zgubieni. No. O ty! Nie ma tak. Jestem szybki. Ej, umarł. A już? Wybuchy teraz będę. Nie, nie mam strzał. O, już! Szybko, ale mocny jestem w sobie. No. Dobra, teraz czas zmienić się w kolejnego typka. Nie. Niedługo to będziemy fajni. Wiem, co on ma ze sobą. Kuszę. Kuszę ma ze sobą i miliony strzał.
Nie, bo straciłem taką rzecz. Straciłem taką... Żeby mi się nie skończyło. Ej, zawsze jak kogoś się zamieniam, to widzę właśnie moją podróbę, której idę strzelić wielkiego kloca. Ale mam trochę więcej H P. O! Jeden na jeden. O kurde, wydaje się mocniejszy. A czemu ja go miałem na dwa hity? O! Nie. Ja będę w tej chyba mocniejszej wersji. Wiecie w jakiej? Takiej zenchantowany. Będę mocny. Tylko taki enchant dosyć słaby. Bym powiedział. Taki. Na szóstkę wystarczy. To niech będzie taki enchancik. Będę mógł sobie enchantować itemy. Taki będzie enchantowy kącik. To będzie taki enchantowy coś. Takie coś. Teraz będzie w tej lepszej wersji. Ale walki nie może być z moimi kumplami. Będę z nimi walczył. Będę walczył z, z dużą liczbą ich. To będzie wszyscy absurd. No. O! I on strzała byłem. Na strzała byłem. Czekajcie, widzicie? Tą skrzyneczkę. Zabieram. Zamieniam. Zamieniam się w fajnego gościa. Czy ja się nie będę ruszał? Jak zrobię takiego... Ale to za jeszcze za chwilę. Nie, bo jeszcze mam jednego takiego typa. To ja muszę ten... Jak najszybciej do...
Dobra, to, to miałem jeszcze tego. Nieważne już. To nie jest teraz ważne. Ważne, żeby królikiem się zamienić. I być, być królikiem. Teraz taka misja jest. O ty jeden. Zobaczysz, jak będę mocniejszy, to już ciebie... Ten. Tylko nie idź z tej wyspy, bo, bo ja chcę, żebyś umarł. Nie, z kim ja jestem? Nie chcę być takim czymś. O, teraz będę twoją wersją. No. Jeden na jeden. No. Twoją bronią będę się bił. Tobą będę się. Nie. Kim jestem? Hmm. O. Teraz mam dwóch przeciwników. Eee, ameno. Macie jedzenie? Bo ja chyba już z tym przeciwnikiem. Wal się. Na łapetynę. Wow. Haha, umarł. Jedzenie a miałem już przy... Dawaj. E, dobra. Widzicie? On się zaraz na mnie zrzuci. Więc musimy kogoś pod... Nie! Czego? Mamy jedno zadanie. Żeby tylko nie zginąć teraz z jednym... No nie wiem. To przedostatnim... Jeszcze mamy jedno. Mamy jeszcze dużo naprawdę tych postaci. Więc ja nie chcę zginąć tak głupio. Ja chcę być kimś mocnym. Wiecie co? Ja już sobie odpuszczę tą owcę i tą rybę.
Po prostu będę shulker, shulker boxem. Ustawię się gdzieś dobrze. Ja już nie mogę chodzić. O nie. Mogę za... Ale mogę... Nie! No ja chciałem jeszcze odpłacić się tego. My tak nie gramy w tej głupiej grze. Biorę to fartem. Nie biorę tego. To się na mnie tak rzuca. Ej, z sikierą się rzucę pomocy. Hop. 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 Dobrze, że ćwiczyłem parkour. Hop. I lubię. Do, do, do. Ale dobra, dobra. A, było, było blisko. Ja już chciałem go rzucić tym, wiecie czym. Dobra. Pakuję jeszcze trochę tego do stoła. No i robimy zasadzkę na nich. Teraz tym czymś. O nie, bo jestem taki. Ale ja... Wiecie, że ja tak trochę słabo widzę. Wiecie, że jak... Ale to słabo leci, nie, to jest największe. Wiecie co? To mi się nie przyda. Będę taki najgorszy mobem ever. Wiem, że to jest najgorsze, to tylko może być. Ale za to wkurzające, no. To każdy nie może się pomylić. Jest to wkurzające i tak szybkie. Ale za to niesprytne, nie niesprytne. O, ale za to mało H P. No. Hop. Ale za to ćwiczę parkour. To dobre. Ile ja tu razy umarłem? Dwa razy tu umarłem w tym miejscu. <coughs> To była przygoda.
Szkielet. Ale nie palący się. To nie może być palącego się. Tutaj musi być ciemny. Czemu ja jestem? To ciekawe. O. Strzela ładnie. Chociaż. Widzicie? Ale ja głupi. Ja. Ale ja głupi. Ja coś osło. Jest! Osioł dostał. Jest. Dobra, no. To. Teraz to jest. Dobra. Mam jeszcze naprawdę dużo mobów. Ale my kończymy ten odcinek. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa.